W zawodach Pucharu Świata. Cztery zwycięstwa, pięciokrotnie drugi, dwanaście razy trzeci, sto trzydzieści dwa i pół metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piotrka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko nad zeskokiem. Dawid! Dawid, jakżeż cudownie, jak wspaniale, ależ znakomita próba Dawida Kubackiego. Odpalił z progu niesamowicie, jak taki noworoczny fajerwerk biało-czerwony.
Rekord skoczni! Rekord skoczni mamy.
sto czterdzieści cztery metry, pół metra dalej od rekordu skoczni, ale w jakim stylu! Znakomicie, idealne noty, pojawiają się dziewiętnastki, nota osiemnaście i pół punktowe, odjęte pięć i trzy dziesiąte punktu. Przemek, Dawid Kubacki będzie liderem, Piotr Żyła na miejscu drugim, Kamil Stoch na miejscu trzecim, na pozostał tylko Halvor Egner Granerud. Dwóch Polaków dzisiaj na sto procent na podium zawodów Pucharu Świata w Garmisch-Partenkirchen. Panowie, takiego prezentu noworocznego, no to my bardzo dziękujemy.
Tak, fruwa w powietrzu tata Zuzanny, sto czterdzieści cztery metry, tak jak w tym drugim treningu w Sylwestra, tak i teraz w